Dzisiejsza Ewangelia zaprasza nas po raz kolejny zresztą do tego, żebyśmy weszli w logikę Pana Boga, żebyśmy spróbowali odkryć Jego logikę, a nie zatrzymywali się na pierwszych odczuciach. Moje doświadczenie tego fragmentu jest takie, że w pierwszym momencie wyświetlił mi się taki duży czerwony napis niesprawiedliwość. I zrodziło się pytanie, jak to jest, że ci, którzy pracowali tylko jedną godzinę, otrzymali takie samo wynagrodzenie jak ci, którzy trudzili się cały dzień. Przecież to jest niesprawiedliwe. No ale właśnie, można się zatrzymać na tym pierwszym spostrzeżeniu, a można zadać sobie pytanie, ale co tak naprawdę Pan Bóg chce mi powiedzieć? Do czego mnie zaprasza? Jaką tajemnicę przed sobą chce, przede mną chce odsłonić o sobie? I przy kolejnym czy powtórnym czytaniu tego fragmentu dostrzegłam słowo dobry. Czy na to złym okiem patrzysz, że jestem dobry? W tym fragmencie właśnie dowiadujemy się o tym, że Bóg pokazuje nam, Jezus pokazuje nam, że jest po prostu dobry. Że jest też, że dotrzymuje słowa. Że dotrzymał słowa, umówił się z pracownikami na denara i dotrzymuje słowa. Więc pierwsza taka myśl właśnie z tego fragmentu, to co Bóg myślę, że chce nam powiedzieć o sobie, to to, że właśnie jest dobry i że daje każdemu tyle, ile dany człowiek potrzebuje. Że też nas zna, że też wie, komu ile może dać i od kogo ile może wymagać. Kolejna rzecz to słowo przyjaciel. Ciekawe, że Jezus właśnie odpowiadając na pytanie, na oskarżenie tak naprawdę, dlaczego właśnie my pracujemy cały dzień, a dostaliśmy taką same wynagrodzenie jak ci, którzy pracowali tylko godzinę, Jezus odpowiada właśnie zwracając się do tych sług słowami przyjacielu. Słowo przyjaciel kojarzy nam się z relacją. I myślę, że Jezus chciał nam pokazać w tej przypowieści, że Bóg chce z nami budować relacje, że zaprasza nas do relacji.
a nie tylko do korzyści. No i tu rodzi się pytanie właśnie, czy traktuję Pana Boga jak taką maszynkę do spełniania życzeń i w momencie, kiedy zaczynam się porównywać z innymi i patrzę, a inni to mają lepiej, mniej pracowali, a dostali lepsze wynagrodzenie, mają więcej talentów, lepiej im się w życiu powodzi, a ja tutaj taki pracowity, pobożny, tyle się modlę, a w moim życiu jest dużo gorzej. Właśnie, czy traktuję Pana Boga jak taką maszynkę do spełniania życzeń, jak złotą rybkę, czy właśnie wchodzę w relację z Bogiem, czy pielęgnuję, odkrywam to, że Bóg chce być moim przyjacielem, że to On jest najważniejszy i to On jest tym, który mnie obdarowuje. Czy potrafię ucieszyć się tym, czym Bóg mnie obdarowuje, czy właśnie tracę czas na porównywanie się z innymi. Czy jestem przekonany o tym, że Bóg jest dobry, że chce mojego dobra, że troszczy się o mnie w sposób właściwy i że chce ze mną budować relacje, że jestem dla Niego tak wartościowy i tak cenny, że wielki, wszechmogący Bóg, który wszystko może, pochyla się nade mną, małym człowiekiem, i chce ze mną budować relacje i nazywa mnie przyjacielem.